On tu wróci. Tacy zawsze wracają. Zawsze. Szeryf Nottingham nigdy się nie podda.
Ależ podda się. Bo król powróci, zanim ta strzała dotknie ziemi.
Ale kim? Kim jesteś?
Hej, witajcie. Ja jestem TheMykeyPL, a to jest mój kolejny odcinek, drugi już, z serii Bawmy się razem z grą Roobin Hood, Legenda Sherwood. W poprzednim odcinku dowiedzieliśmy się, że y, musimy uwolnić o tych tutaj, naszą zgraną ekipę. A to jest Nottingham. Tak. Nottingham. <laughs> Ten śmiech mnie dobija. Dobra. Mm, co by zrobić, żebyśmy... Co zrobić?
Co łaska, moi drodzy panowie, co łaska!
No właśnie. On, on. Nie, no nie możesz dalej, Robin.
Co jest? A, pieniądze.
No właśnie, o tym mówię.
Co łaska, moi drodzy panowie, co łaska!
Jemu to wszystko jedno. Dobra, pobili się.
O, to on zabrał moje złoto.
Ej tam, nie ruszać się!
No, zauważył mnie i on ma większy, większy zasięg.
Rusza się! Żołnierze, do ataku!
Ojej.
O nie, nic mi nie zostało.
Już tutaj nie mam już, to trudno. Chyba tak.
Broń się.
To boli! Jeszcze ci po... Nie! Nie!
No nie spodobało mi się to, no ale... Nie można go dobić. Wiem, że można, no ale Robin też mógł. Kurde. Chyba mógł. O Boż. Hm.
Weź tę sakwę, człowieku.
Dziękuję. Coś wam powiem.
Weź tych kilka miedziaków.
Dziękuję. Coś wam powiem.
Weź tę sakwę, dobry człowieku.
Dziękuję. Coś wam powiem.
Weź tę sakwę, dobry człowieku.
Weź tych kilka.
Dziękuję. Coś wam powiem.
Oh my god.
Weź tę sakwę, dobry człowieku.
Dziękuję. Coś wam powiem.
Weź tę sakwę, dobry człowieku.
Dziękuję. Coś wam powiem.
Ło, dużo on ich ma.
Weź tych kilka miedziaków.
Ostatnia rada.
Ostatnia rada. Aha, czyli to miało na... To, to miało... Ta rada miała na zada zadanie odkryć nam wszystkich tutaj, tak? Dziękuję. Kurde. Dobra. Przynajmniej widzę już niektórych. Co po niektórych.
Rety, Roobin Hood!
Mm, tu.
Rety, Roobin Hood!
Tutaj się usuniemy.
Co?
Coś mi się przywidziało.
Te pieniądze nie należą do mnie.
Nie rusz mego złota.
Mamusiu!
Czy to możliwe? Tak, to złoto! A, moje złoto!
No. Kurde, w tym jest problem, bo nie... Dobra, może najpierw ich uwolnię.
Rety, Roobin Hood!
Mów, kim jesteś!
Broń się!
No.
Nie.
Tutaj damy im się pozabijać. Znaczy nie, no, może nie pozabijać, ale po, pobić.
Czyżby coś mi się przywidziało?
Co jest?
Czy to możliwe?
A, pieniądze.
Tak, to złoto! No, moja premia!
Złodziej!
Czy on śpi? Widziałem cię!
Ktoś ty? Jeszcze
Broń się!
Ty.
zobaczysz! Żaden z ciebie mocarz!
Ups, wiejemy!
Dobra, jak widzicie, mamy dwóch.
Sierżancie, to chyba wróg.
Dobra, schowamy się, bo... Właśnie, lecą tutaj.
Broń się!
Tędy, sierżancie.
A...
Żegnaj. Czy on śpi?
O właśnie, ten Patryk Sztuk, Sztuka ma taki ten, ma taką...
Nie żyje, on nie żyje.
Taką umiejętność, że może gwizdać i odwrócić ten, yy, uwagę od niektórych.
Sierżancie! Obawiam się, że on nie żyje.
Szybko, weź to ciało. Weź to ciało.
Tędy, sierżancie.
To ciało też szybko. A. No właśnie, już. No, regeneruje się mu samo życie, jak widzicie. Też. Dobra, trzeba szybko.
Widziałem cię!
Broń się.
Niecnoto! Żegnaj!
Dobra, bier to ciało. Nie, tych zmarłych się nie da. Da. Dobra, bliżej tu. Okej, czas uwolnić ich wszystkich.
Widziałem cię!
Rety, Robin Hood!
Zostań w zasięgu strzału, śmieciu. Beze mnie!
No właśnie. Jaki z ciebie mocarz.
Nie rozumiem.
Jego. No, Charles Garbarz ma, ma możliwość rzucenia jabłkiem w jakąś postać.
Rety, Robin Hood!
Robin z Locksley, w samą porę muszę rzec. Chwalić Stutleya!
Nie mógłbym spać spokojnie, gdybym kazał ci dłużej czekać, drogi przyjacielu. Ale dość tej kurtuazji. Wiejmy, zanim ludzie szeryfa dojdą do siebie.
Jak nie, jak tak. Pędźmy do Sherwood, mam tam dla ciebie niespodziankę.
Mhm. No, i on ma też możliwość leczenia. Bardzo fajna postać. Statki, może łapać w sieć i żeby się nie uwolnili nikt. No, może zauważy kolega, może zauważy go kolega z kolega, no właśnie, kolega zwykle. Ym, może rzucić jabłko w jedną, w jakąś postać i udawać żebraka.
Rety, Robin Hood!
Coś takiego. Ja się został nam ostatni.
Rety, Robin Hood!
No, Harold Snycerz, on ma, on też umie strzelać ze strzału, ale oczywiście gorzej niż ten. On umie strzelać z łuku, ale oczywiście gorzej niż Roobin Hood i robić tarcze. Mm, trochę dziwnie, no ale... Okej, idziemy. Cała gromadka jest.
Rety, Robin Hood!
Jeszcze można przeczytać. Lepiej ktoś inny gdzieś się ukrył, no. <laughs> A, właśnie. A właśnie. Mogę wam pokazać, jak się dobija postać. A, ten już nie żyje. O Boże, jaki fail. Raz. Dwa. I to tyle.
Co? Kto?
Nie. Zdawało ci się. To wszystko był tylko... Aha, no i ma jeszcze ten, y, możliwość wiązania tych ogłuszonych. A oczywiście jest możliwość odwiązania, co jest, no, niewygodne. O nie, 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 nie. O nie, nie, nie.
Widziałem cię.
Dobra, trzeba zabić.
O nie, nic mi nie zostało.
Nie, nic nie zostało. <laughs> Fail. Dobra,
Broń się.
Łucznicy za plecami!
coś.
Nie! Bandy to boli! Nie!
Okej. Dobra, to już nikt nie dojdzie, więc możemy ten zostawić. Czyli mam cztery strzały. Starzyły.
Rety, Roobin Hood!
Nie, nie, nie.
Stać!
Mów, kim jesteś!
Widziałem cię. Beze mnie!
Dobra, bijemy.
Broń się!
Biegnij!
Ale to są...
Wracaj i walcz, baranie łbie!
Gniocie!
Bandyta! To boli!
Wezmę wdowy po tobie.
Broń się lub giń!
Piękny mamy dzień, nieprawda?
Nie! Dostał!
Oj, spoj, trafiłem przez przypadek. Przepraszam.
Rety, Roobin Hood!
No właśnie, to jest to.
Kto teraz?
Ale co on robi?
Obyd obydwaj. Oni skarżą mi się nie da. Nie da, po prostu nie da się żyć. Trafienie jabłkiem.
Hood!
Kut? Że what? Mario. <laughs> Chyba każdy, kto oglądał tego Robina Hooda, wie, kto to jest Mario. O! Tutaj można się udać do Sherwood, ale wiecie co, mamy jeszcze tutaj ten. Dokładnie tutaj mamy jeszcze te. No właśnie. Więc musimy po nie zajść. Musimy po nie zajść. Dobra. Idziemy. Szybko. Faster, faster, faster. Pięknie. Ale tam już będzie trochę gorzej.
Z pustego to i Robin nie naleje.
Jest tam kto?
Kto tam idzie? Pokażcie się!
Nie, nie, nie.
O jeden problem mniej.
Żołnierzu?
Dobrze, panie.
Nie.
Sprawdź tamto miejsce!
Tak jest!
Nie.
Następny.
Hej, zaczekaj!
No to broń się.
Jest tam kto?
Kto tam idzie?
O!
Pokażcie się! Żołnierzu?
Dobrze, panie.
Sprawdź tamto miejsce!
Tak jest!
Ja nie po kolei będą wchodzić.
Hej,
Nie wydaje mi się.
No to broń się.
zaczekaj!
No to broń się.
Zwiąż jeszcze. A, on też ma ten. Dobra. <laughs> Oh my goodness. Może to nie jest odpowiedni pomysł, no ale... Eee, I to już wtedy istniała Marycha? <laughs> No, no, co to jest? A, on ma. On ma taką możliwość leczenia dzięki temu zioła i wygyle. Wygyle? Wygyle. No ale po jakimś czasie samo się leczy, no ale... Tylko taki szczegół. Dobra. Komu?
Rety, Roobin Hood!
Trzeba ich jakoś... Jakoś ich... Odwrócić ich uwagę. A, te niebieskie kropki też pokazują.
Stać! Jeszcze ci pokażę, zobaczysz!
Broń się lub giń!
Boisz się?
O, jabłka lecą z nieba.
Broń się lub giń!
Wam to boli! Biegnij, chłopie, biegnij! Nie.
Się wystraszyli. Muszę wyłączyć tego gogla.
O jeden problem mniej.
E? Co on wyprawia?
Broń się.
Kto tam idzie? Pokażcie się! Poddaj się!
Broń się.
To dla ciebie!
No, można tak, ale jest też taki fajny sposób, patrzcie.
Nie dostaniesz mnie.
Super atak. Pięknie. Dobra, zwiąż. Nie wiem, jak, czy ma to jakikolwiek sens, ale zwiąż.
Rety, Roobin Hood!
Ja się tu. Jezus. Jeszcze więcej. Dobra, ok, tu nam poszczególnych. No nie.
Stać!
Rety, Roobin Hood!
Nie, nie uda nam się.
Kryć się! Mają łuki!
O właśnie.
Jeszcze ci pokażę, zobaczysz!
Wracaj i walcz, barani łbie!
Nie!
Nic już nie mam.
Yy... Nie, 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 nie. Chodź bliżej.
Nic wam nie jest?
O nie, nic mi nie zostało.
Ech. O.
Takimi sprawami zajmowałem się w przeszłości.
Dobra, lecimy na odważnego.
Widziałem cię!
Nie rusza się!
Broń się.
Bandyto!
Kto tam idzie?
Żegnaj!
Pokażcie się!
Broń się.
Pokaż, co zrobiłem!
Na odważnego, bo to takie skrywanie takie
Żegnaj!
Poddaj się!
Broń się.
Bandyta!
przede wszystkim nudne.
Litości!
Chodź tu.
Nic wam nie jest? Mów, kim jesteś!
O, powoli żyć.
Broń się!
Broń się.
Jest tam kto? Hej, zaczekaj!
Chodź tu.
Jeszcze zobaczysz!
Broń się.
Żaden z ciebie mocarz.
No! Ja.
Zostań w zasięgu strzału, śmieciu.
Broń się.
Beze mnie!
Broń się.
Bandyto!
Chodź tu, tchórzo.
Żegnaj!
Tchórzu.
Jeszcze zobaczysz!
Broń się.
Zde...
Sobie idź po to, bo tu masz takie coś do leczenia. Ty ulecz Robina. Ty idź po to, Robin.
O, jaki on przystojny.
Jaki on przystojny. Albo najpierw po to.
Stać!
O! Już widzicie, tu widzicie lepszej klasy żołnierze.
Później dojdą jeszcze tacy. Tacy, którzy mają inne kolory.
Broń się.
Jeśli można tak powiedzieć.
Ej tam, nie ruszać się!
Dzielnie walczyłeś.
Nie, jego, jego.
Kto tam idzie? Broń się lub giń!
Celowałem niżej. O!
Mów, kim jesteś! Spoczywaj w spokoju, żołnierzu.
Hmm. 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 Gdzie one są? Gdzie są jeszcze te? Takie wiadomości. Z tego co widzę, to wszystko zrobione. No dobra. Idziemy do Sherwood. Czyli krótko mówiąc, kończymy kolejny odcinek. Ech, no wiecie co robić. Jeśli wam się spodobał ten film, pamiętajcie, łapka. A ta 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 ta. A to tu jest. Sorry. Jeszcze nie koniec. Średniowieczny parkour. Ech. Jeszcze strzał. No, tutaj już się nie da. Chociaż, chociaż... Nie, nie może. To co, idziemy do Sherwood. Pamiętajcie, jeśli polubiliście ten film, teraz już naprawdę, to pamiętajcie, łapka w górę, nie w dół. Jeśli chcielibyście się podzielić opinią na, na jej temat, to hm, piszcie komentarze. Jeśli chcecie, jeśli chcecie się podzielić opinią na temat tego filmiku, mnie albo yy, tej gry, proszę, piszcie na privie albo w komentarzach. Jeśli chcecie, hmm, jeśli chcecie poznać dalsze losy Robina i jego kumpli, wiecie co macie robić. Subskrybować. No i oczywiście jeśli chcecie dowiedzieć się o ym, co tam słychać u Kate Walker. <laughs> Czy wreszcie znalazła tego Hansa, czy nie? Subskrybujcie. Ale żeby to nie, żebyście nie tylko nie hejtowali. Dobra.